Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Co to jest Grabber? Grabber jest znane wielu specjalistom komputerowym. Jest to program, którego celem jest zbieranie informacji z różnych witryn w celu późniejszego umieszczenia ich w swoich zasobach. Innymi słowy, program ten jest złodziejem. Wraz z rozwojem przemysłu motoryzacyjnego, gdy nowoczesny samochód zaczął przypominać komputer na kołach, wielu kierowców musiało zmierzyć się z pojęciem grabbera, a dokładniej code grabbera. Przeznaczenie code grabbera. Łapacz kodów, code grabber, to urządzenie zaprojektowane w celu oszukania samochodowego systemu alarmowego. Początkowo miało ono raczej pokojowe przeznaczenie, code grabbery były wykorzystywane w służbach do odblokowywania samochodowego systemu alarmowego w przypadku jego awarii. Świat przestępczy znalazł jednak inne zastosowanie dla tego urządzenia. Intruzi używający chwytaków kodów przechwytują sygnał kodowy wysyłany z pilota właściciela samochodu, gdy samochód jest uzbrojony. Kod ten jest zapamiętywany i w odpowiednim momencie wykorzystywany do włamania się do samochodu. Prawie każdy system alarmowy z segmentu budżetowego dostępny na naszym rynku jest bezsilny wobec złodziei. Zasięg tego urządzenia sięga 150 metrów. Zidentyfikowanie osoby próbującej odczytać kod alarmowy cudzego samochodu jest prawie niemożliwe. Odmiany łapaczy kodów. Najpopularniejsze code grabbery występują w trzech rodzajach. Code grabber dla systemów alarmowych wykorzystujących kod statyczny, proste i tanie systemy bezpieczeństwa. Code grabber, który wykorzystuje w swojej pracy substytucję kodu. Urządzenie jest wyposażone w generator zakłóceń, który zagłusza kod wysyłany z natywnego pilota i zastępuje go własnym. Jeśli więc samochód od pierwszego naciśnięcia przycisku nie uzbroił się, system alarmowy nie włączył się, a zadziałał dopiero przy kolejnych naciśnięciach, należy zachować ostrożność. Możliwe, że złodziej uruchomił urządzenie, które zagłuszyło i podmieniło sygnał. Algorytmiczny przechwytywacz kodów. Urządzenie jest w stanie poradzić sobie nawet z niezawodnymi systemami alarmowymi, które wykorzystują w swojej pracy schemat dialogowy. Schemat ochrony dialogowej jest uważany za najbardziej niezawodny. Zasada jego działania polega na tym, że sygnał wysłany z pilota właściciela samochodu jest odbierany przez jednostkę sterującą systemu alarmowego. Jednostka ta po odebraniu sygnału sprawdza, czy w pamięci urządzenia, które wysłało ten sygnał, pilota, znajduje się sygnał. Następnie wysyła z powrotem do pilota żądanie sygnału. Pilot przetwarza go zgodnie ze sklasyfikowanym algorytmem. Wynik przetwarzania jest ponownie wysyłany do jednostki alarmowej, gdzie jest ponownie sprawdzany przy użyciu tego samego algorytmu. Dopiero po porównaniu wyników przez jednostkę sterującą samochód zostaje rozbrojony. Ale algorytmiczny code grabber i z takimi trudnościami z powodzeniem sobie radzi. Po przechwyceniu sygnału z pilota ustalany jest producent systemu bezpieczeństwa. Następnie następuje porównanie z bazą danych fabrycznych tajnych kodów, a złodziej zaczyna działać zgodnie z otrzymanymi danymi. Fabryczna baza danych powstaje w wyniku wycieku informacji od samych producentów. Z powyższego wyłania się smutny obraz, że na każdy system alarmowy przypada chwytacz kodów. Po części jest to prawda. Jeśli system alarmowy jest elektroniczny, to prędzej czy później znajdą się rzemieślnicy, którzy go złamią. Niemniej jednak nie ma co załamywać rąk. Tworzenie systemów antykradzieżowych i wykrywanie sposobów na ich zhakowanie stało się swego rodzaju sportem. I ta walka dobra ze złem nigdy się nie skończy. Tu i na Codegrabberze znaleziono anty-Codegrabbera, którego za pewną kwotę można kupić w internecie, zresztą podobnie jak samego złodzieja. Dlatego, aby chronić swój samochód wraz z elektronicznymi systemami bezpieczeństwa, zaleca się stosowanie mechanicznych środków ochrony. Mechaniczne sposoby zabezpieczenia samochodu przed kradzieżą. Nowoczesne mechaniczne urządzenia antykradzieżowe to blokady skrzyni biegów, układu kierowniczego lub pedałów. Nawet jeśli intruzom uda się otworzyć samochód za pomocą łamacza kodów, usunięcie mechanicznego zabezpieczenia antykradzieżowego zajmie co najmniej dodatkowy czas. A jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że dla złodzieja samochodowego liczą się sekundy, to całkiem możliwe, że nie będzie on tracił czasu na łamanie dodatkowego systemu mechanicznego. Ponadto producenci mechanicznych urządzeń antykradzieżowych stale ulepszają swoje urządzenia, udostępniając im swoje sekrety. Immobilisery. Immobilisery są również jedną z popularnych metod ochrony samochodu przed przechwytywaniem kodów. Znaczenie immobilizera jest nieodłącznie związane z jego nazwą. W języku angielskim oznacza on immobilizer. Odłącza on jeden z obwodów elektrycznych zasilających rozrusznik, pompę benzynową lub zapłon. Samochód można zablokować lub odblokować tylko za pomocą specjalnego kluczyka lub pilota. Istnieją immobilisery, które pozwalają na nieautoryzowane uruchomienie samochodu, a blokada jest aktywowana dopiero po pewnym czasie wraz z dźwiękiem alarmu. Dzieje się tak, aby intruz nie miał czasu na rozbrojenie urządzenia. Code grabbery są używane nie tylko przez złodziei samochodów, ale także przez miłośników cudzych dóbr. Samochód nie jest im potrzebny. Złodzieje są zadowoleni z rzeczy, które właściciel zostawił w samochodzie. Samochód jest otwierany, a po przywłaszczeniu wszystkich kosztowności ponownie zamykany. Dlatego nie jest konieczne pozostawianie w samochodzie kosztowności i dokumentów. Między innymi, pozostawiając samochód bez nadzoru na stacji obsługi, lepiej zabrać ze sobą pilot do systemu alarmowego i przełączyć system bezpieczeństwa w tryb serwisowy. Należy wykluczyć pokusę dodania dodatkowego pilota do systemu przez osoby nieupoważnione. Należy kontrolować liczbę breloków przypisanych do systemu alarmowego. Wszystkie powyższe zabezpieczenia i zachowanie ostrożności mogą uchronić samochód przed intruzami, bez względu na to, jakiego rodzaju code grabbera używają. A WordPress Komentar Hello World.